Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu. Tutaj Northside Blog, Aga i Daniel.
Cześć!
Dzisiaj będziemy zwiedzać Kristiansand. Za nami widać kropka. Dzisiaj będziemy tutaj właśnie spać. W sumie jesteśmy blisko, bardzo blisko centrum, dlatego słychać w oddali samochody.
A dokładnie śpimy pod mostem. Zobaczcie, ten wielki most, pod którym śpimy. Pewnie będzie głośno, ale za to mamy wrażenie, że jesteśmy gdzieś poza miastem. Jedziemy rowerami zwiedzać, bo mamy jakieś 20 minut drogi do centrum. Także zobaczymy, czy to jest dobra miejscówka i czy nie będziemy czegoś chcieli zmienić.
Dobra, lecimy do miasta. Słuchajcie, dotarliśmy właśnie do słynnej plaży w Kristiansand, którą widać za nami. Co prawda jest zabudowana, a tylko dlatego, ponieważ jest w następny weekend festiwal.
I to taki gruby festiwal, będzie spora impreza. Jest bardzo dużo gwiazd, które są pewnie znane w Skandynawii, ale również
Również ze Stanów, znaczy przyjeżdża David Guetta, będzie śpiewał tutaj na tej scenie, którą budują właśnie. Jest mega organizacja, dużo ludzi, dużo się dzieje. Mnóstwo ogrodzeń, ciężko było tutaj dojechać. My akurat sobie mamy okazję dreptać po różowym chodniku. Tutaj dywanie, tak.
dywanie, prawie jak gwiazdy.
Akurat tutaj, gdzie jesteśmy w tym miejscu, to jest rusztowanie zbudowane właśnie, które stoi w wodzie, w fiordzie.
No i z niego fajnie będzie widać tą scenę. Ale jeżeli chodzi o samą plażę, no to znajduje się ona w centrum właśnie miasta i słynie z tego, że nazywana jest takim Miami Beach Norwegii i to, że tam rosną palmy. Potem Wam pokażemy te rosnące palmy, ale niestety z racji tego, że scena jest budowana, no zabrało cały urok tego rajskiej plaży, cały urok, ale troszeczkę Wam pokażemy. Ale generalnie klimat jest super.
Ekstra. Słuchajcie, lecimy zobaczyć, gdzie są te plaże. <laughs> Gdzie są te palmy? <laughs> Idziemy.
A kto powiedział, że w Norwegii nie rosną palmy? Powiedział.
Palmy są. Słuchajcie, jak na Miami, norweskie Miami, uważamy, że to jest bardzo fajne miejsce. W centrum miasta, palmy, plaża.
Co prawda.
To nic, że <laughs> palmy rosną w doniczkach i są regularnie przestawiane, ale są. A tutaj za nami tuż jest basen cały w centrum miasta.
Po naszej, o właśnie teraz z tyłu widać basen.
Tak.
Generalnie miasto jako miasto bardzo nam się podoba.
Takie jest kulturowe, bardzo rozrywkowe, no i przede wszystkim to ciepło. Jest taki upał, że po prostu naprawdę czujemy się, jakbyśmy pojechali do takiej Hiszpanii przynajmniej, nie?
Zgadza się i też nie ma wysokich wzniesień.
Zobaczcie, jak można schować się pod palmą w cieniu, żeby było ciepło.
Słuchajcie, właśnie znajdujemy się na głównym rynku Kristiansand, a za nami znajduje się...
Piękna neogotycka katedra, która została zbudowana zaraz po spaleniu oczywiście starego kościoła, bo chyba wszystkie kościoły w Norwegii spłonęły. Na jego miejscu powstała już murowana, która mieści 1500 osób.
I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me, baby. I've been dreaming of somebody lately, somebody that takes me and makes me. I've been thinking maybe I've gone crazy, but I want somebody that can really shake.
Słuchajcie, aktualnie znajdujemy się na wyspie Odderoja w Kristiansand. Nadal.
Nadal. Tak, wyspa, którą łączy taki przepiękny, kwietny most, a za nami są właśnie pokazane wszelkie łodzie i formy aktywności, jakie tutaj w Norwegii były bardzo popularne, myślę, że na przestrzeni ostatnich 100 lat. Fajnie to wygląda, a przy okazji można tutaj też wypożyczyć sobie kajaki, supy, łodzie i chyba to wszystko, co jest związane z aktywnością na wodzie. Ponadto ta wyspa jest bardzo fajnie połączona i fajnie pokazuje, z tej strony fajnie widać bardzo panoramę całego Kristiansand.
Za nami znajduje się piękna sala koncertowa.
Olbrzymi budynek nazywany Kilden, czyli jest to tak naprawdę centrum kulturowe i najbardziej popularne miejsce w Norwegii, gdzie znajduje się sala koncertowa, teatr, opera, balet i wszystkie najważniejsze koncerty oraz wydarzenia kulturowe właśnie tutaj się znajdują. Mówiono, że budynek ma przypominać trochę operę w Sydney. Mało to prawdopodobne.
<laughs> Nie byliśmy w Sydney.
Chyba się nie udało, tak, ale do tej pory nie byliśmy, ale faktycznie te fale, które są utworzone z dębowej dechy, plus ta nowoczesność, która właśnie jest wprowadzana tutaj na przestrzeni tych starych budynków okolicznych, no daje fajny widok. Miejsce jest super i na pewno bardzo słynne na całym świecie.
A aktualnie teraz siedzimy na kei, gdzie przybijają duże wycieczkowce. Przed nami właśnie widzimy mega duży wycieczkowiec. Podejrzewam, że na nim się znajduje około, nie wiem, 3, może 4 tysięcy ludzi.
No, ogromny pływający hotel.
Wszyscy tutaj przechodzą tłumnie do centrum miasta, korzystać właśnie z restauracji, zwiedzać zabytki.
Jest malowniczo, turystycznie, głośno, gwarno, wesoło, muzycznie. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Dobrze, idziemy dalej zwiedzać. Spacerujemy z Megi. Jak widzieliście może wcześniej na ujęciach, mamy dla niej wózek, który fajnie się sprawdza. Megi jest tak <laughs> zmęczona, że już w ogóle nie patrzy, <laughs> tylko śpi, po prostu padła. Po prostu padła. I jest tak zmęczona. Tyle atrakcji widziała dzisiaj, że już ma dosyć. <laughs> Okej.
Jeżeli będziecie w Kristiansand, to obowiązkowo musicie tutaj odwiedzić starą dzielnicę Posebyen, ponieważ są to zachowane w idealnym stanie domki i właściwie jedyna dzielnica, która nie spłonęła w 1892 roku po wielkim pożarze miasta. W domkach dawniej mieszkali rzemieślnicy, żołnierze, różnego rodzaju były puby, kościoły, nawet znajdował się szpital. Było takie przecudowne małe miasteczko. W tej chwili to jest przepięknie zachowane i jest tak urokliwym miejscem, że naprawdę warto odwiedzić tę całą dzielnicę.
Warto przyjść tutaj pospacerować, jak będziecie tutaj.
Tak, tak. Super jest.
Dobrze, my jedziemy dalej. Jedziemy dalej zwiedzać.
Chcieliśmy Wam bardzo pokazać to miejsce, dlatego że ma taką bardzo międzynarodową sławę. A mianowicie jest to restauracja, która nazywa się Under, co oczywiście znaczy pod. A dlaczego pod? Dlatego, że znajduje się pod wodą. Restauracja ma około 40 stolików. Otworzyli ją dwóch braci norweskich i zatrudniło duńskiego kucharza. Dzięki czemu 2 lata z rzędu dostało gwiazdkę Michelin, jeżeli chodzi o kuchnię świata. No wiecie, bardzo chcieliśmy tutaj zjeść, ale okazało się, że podstawowe danie za osobę kosztuje 2000 koron. Czyli wychodziłoby około 4, plus oczywiście to, co powinniśmy wypić. Więc myślę, że rzędu 6000 koron kosztowałoby nas tutaj spędzenie czasu, posiedzenie trochę.
Na pewno.
Na pewno jeżeli wygooglujecie sobie link, który Wam zostawimy, zobaczycie, jak ona wygląda w środku, bo to jest takie jakby wielkie akwarium, robi ogromne wrażenie. Ale muszę się posiłkować kartką, ponieważ tak tylko Wam powiem przykładowo. Można zjeść płaskie ostrygi w kremowym bulionie z roztopionego kopru włoskiego z sfermentowanym rabarbarem. Albo na przykład białe muszle z dywanu wypełnionego pianą z topinamburu. Albo, co jeszcze ciekawe, kremowe ciastko z żabnicą na przykład. I to są tylko takie, wiecie, poglądowe rzeczy, bo reszta jest naprawdę nie do przetłumaczenia i dania są tak oryginalne, że aż chyba bym bała się spróbować. No niestety, musimy odpuścić, bo my wszystko przeliczamy na paliwo, a za 6000 to my zrobimy kawał drogi.
To nie, nie, nie. To miesiąc czasu będziemy jeździć. <laughs> Słuchajcie, obok restauracji, tuż obok w sumie za parkingiem, zaraz Wam pokażę, jak to od zewnątrz wygląda. Można wejść sobie właśnie do takiego budynku, gdzie jest przedstawione, jak budowali i jak wstawiali właśnie tą restaurację, która jest pod wodą.
Ponieważ budzi tak ogromne zainteresowanie i bardzo dużo ludzi, nie tylko my tutaj, po prostu przychodzi ją zobaczyć z zewnątrz. Raczej mało kto się decyduje, żeby w ogóle zjeść, natomiast ona po prostu jest jeszcze zamknięta, więc przypuszczam, że w godzinach popołudniowych dopiero będzie otwarta. Ale oczywiście jest słynna między innymi za sprawą biura architektów słynnego Snøhetta, czyli takiego, który budował między innymi operę w centrum Oslo, albo na przykład Snøhettę, czyli tą słynną, ten dom renifera, który się znajduje na Dovrefjell.
Oslo. Tam kiedyś Was też zabierzemy.
Tak, tam kiedyś też pojedziemy. Także są to bardzo słynni architekci i faktycznie ich bryły architektoniczne są bardzo charakterystyczne. Taki minimalizm, nowoczesność, ale jednocześnie to wszystko jest takie zgodne z naturą, także naprawdę robi wrażenie.
Nie no, przepięknie, przepięknie jest z zewnątrz, a już wejść do restauracji, podejrzewam zjeść.
Nawet z zewnątrz, no.
To byłoby mega przeżycie, co prawda nie za takie pieniążki, bynajmniej dla nas.
Ale zobaczcie teraz sobie, tutaj za nami są zdjęcia tych dań, o których mówiłam.
O właśnie tutaj.
I tak dla przykładu, zobaczcie, talerz wygląda w ten sposób, że jest w nim piasek. Tu jest właśnie podana jakiś rodzaj ślimaka albo małży, tak.
Małży może?
I właśnie jest ten słynny mus z topinamburu na przykład. <laughs> Także to są takie dania, które po prostu powalają, nie? Niesamowite.
Bardzo skromne porcje, ale no są naprawdę... Jak nazwa wskazuje na to danie, to też tak wygląda. Po prostu ekstrawagancko.
No faktycznie, nie? No. Także fajna sprawa. A nam zostają co? Parówki, kanapki.
<laughs>
Dzisiaj zadowolimy się chipsami.
Nie, nie, chipsy nie. Chipsy nie. Zobaczcie, a tak to wygląda z zewnątrz. W sumie myśleliśmy, że to jest toaleta w pierwszym momencie, ale później żeśmy...
Toaleta. No jest tak popularny, że musiał mieć własne muzealne wnętrze po prostu.
Tak, jest właśnie takie... Dobrze, no i co? Chyba z tego będziemy miejsca kończyć tego vloga. Także oczywiście nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Zostawcie komentarz, łapka w górę, bo chcemy rozwijać nasz kanał i nie tylko chcielibyśmy podróżować po Norwegii, chcielibyśmy Wam pokazać troszeczkę więcej na naszym kanale. Zaczniemy od tej zimniejszej strony świata, ale może przeniesiemy się kiedyś na cieplejszą. To tylko zależy od Was. <laughs> Dobra, kończymy.
Trzymajcie się ciepło.
Na razie, cześć, do zobaczenia, hej.
No pa, pa.